Tak, mamy, wszyscy mamy, u nas wszyscy mają.
Nie, oni są w środku wszyscy. No co? Ustawcie się w linii, panowie zakłuci wszyscy.
Kto? Zgłoście do młodego, żeby podjechał furą, musimy wyjąć z bagażnika kanistry.
Młody, podjedź pod Mission Row. Szybko.
No panowie, mówimy, żeby tam ci wyszli z rękami w górze, nie?
Kto to tak drze ryja?
Zamknij to mordę śmieciu.
Ja podejdę, porozmawiam.
Taksówkarz.
Ja pierdolę.
Taksówkarz, jak się nie uspokoisz, to ci załatwimy
Prądem go, prądem go.
Weźcie go, walcie.
majora.
Który ten żółty?
Gruby, jebnij mu prądem.
Dobra, przepraszam.
Dobra już.
Dobra, młody, jebnij mu prądem. Znaczy gruby.
Nie, ja już nie będę.
Żółty? Żółty który?
Żółty, żółty. Środkowy, no.
Nie kadet, tylko ten taksówkarz.
Jedzie.
Nie pij.
Młody jedzie. Dzwońcie do tego młodego, niech jedzie tą furą.
Młody, gdzie jesteś?
Weźmy rozkuj.
A kadet co tu robi?
Czemu mam cię kurwa rozkuć?
Ale jebie.
Kadet w linię, kadet w linię.
Jak go nie ma na radiu, to wylatuje.
Prosiłem kurwa o to, żebyście mi Młody halo, to chuja.
Młody chyba udaru dostał.
Ta, chyba z dzieciństwa.
Nie.
Dobra, Carlos ogarnie jakąś furę z miasta. Carlos ogarnie furę z miasta.
Tak, już to robię.
Kadet robisz, psie jebany.
Pójdę po prostu po naszą, w naszej jedną karnistrę i chuj.
Kadet, kurwa.
Trzeba mu chyba jebnąć.
Z prądem? Prądem go?
Nie, pięścią.
No, zaraz dadzą znać.
Ja preferuję metody wychowania prądem.
Być fura z miasta, czy może być nasza BMK, że zaraz nie było lipy?
No, też dobra.
No co panowie, bo muszą pomyśleć, czy chcą wyjść i się poddać.
Rozpierdolcie tego taksówkarza.
Też tak myślę.
Co z tym autem, panowie, no?
Jak nie będą się chcieli podać, to mamy policjantów, mamy klucz do komendy, to możemy sobie od każdej strony
Halo, co z tym autem?
Nie mam pojęcia.
No dokładnie, tylko uwaga, bo oni tam są też uzbrojeni.
To weźcie, idźcie.
Carlos się pyta, czy może być BMK, czy jakieś lokalne.
Że nie chcemy
Carlos poszedł.
Może być.
O, szef pomoże swoim ludziom podjąć decyzję, że
Być BMK,
No już jadę, już jadę. Młody stał przy aucie, nie wiem co on odpierdalał.
Czyli co ma być 50 funkcjonariuszy i się poddać, tak?
No, panowie, mówię, że diabły nie chcą mnie wypuścić.
Tak, Jakiś problem?
Nie chcieli mnie wypuścić, bo myśleli, że jestem od was.
No też tego nas nie uczyli, no.
Kurna, nie moja wina.
Nie wyjść i się poddać, ale coś wynegocjować.
Mówiłem, żeby pogadali z
A to czemu się w ogóle na radio nie odzywałeś?
Darłem im pizdę całą.
Dobra, panowie.
Jest X szóstka podjechała.
Niech po prostu komendę opuszczą.
Tak, niech po prostu wyjdą z komendy. Szef ma radio, to powie, żeby wyszli.
No nie.
Bo to bez sensu.
Jebnij go tym
Kurwa, jeszcze raz pisniesz.
Gruby!
Jeszcze raz kurwa mordo otworzysz.
Nie,
Łukasz, a co ty na to, żebyś wpakował cały magazynek w dupę?
Ja się zaraz zajmę.
Przepraszam, ale ja tak czasem muszę.
Aha. Upośledzony jesteś.
Do linii tam.
Tak.
0 1 10 1, proszę o wyjście, napastnicy o to proszę.
Robili mnie w kiblu.
Żółty, jeszcze raz coś powiesz, się odezwiesz, to ci rozjebie łeb.
Robili mnie w kiblu i nie dopuścili.
Czekam, aż
Powtórzysz, bo tutaj krzyczą. Mają propozycję i niech jeden z was podejdzie tam do drzwi.
Tak.
Pytaj ich.
Dobra.
To powiedz, że podejdzie dwóch.
O, i ładnie.
Powiedz, że podejdzie dwóch.
Nie ma problemu. Podejdzie dwóch.
Sorry, ale kurwa musiałem.
No i dobrze.
Zresztą, Kurwa.
Nie przejmuj się.
Dobra, pytanie chłopaki do was, kto ma kanister?
Wszyscy.
Dobra, podchodzimy, podchodzimy.
U nas mamy wszyscy.
Dobra.
Super.
Dobra, kto podchodzi ze mną?
Dobrze, bo my odjebaliśmy.
Ja.
No kierowca ma, nie?
Ty.
Tylko że
Kadet.
Ja mam kanister.
Mam iść?
Ja nie mam kanistry.
Dawaj, dawaj.
Ja mam kanister.
Kadet, stój, gdzie idziesz, kurwa? Pomyliło ci coś?
Macie 5 minut na wyjście. Jak nie wyjdziecie, to rozjebam.
Jaka jest propozycja?
Ja negocjuję tylko z panem, z którym negocjowałem
Co, jaka decyzja?
Ja nie będę.
wcześniej.
Weź, kurwa, nawet nie rusz. Co ty robisz? No i bardzo ładnie.
Jaka decyzja?
Macie 5 minut.
Pan poczeka. Ja negocjuję tylko z panem, z którym wcześniej negocjowałem.
No to ze mną.
Dobra.
Dobra, no witam.
Mamy propozycję.
Pan
No.
Tylko panowie mi dadzą sekundkę.
Bo pan
Podnieście tego chłopa, weźmiemy go stąd.
Ale stańcie tam z tyłu też ktoś, niech ten, niech ktoś celuje do zakładników.
Oj. <laughs> Nie, chłopaki. Weźcie
Dobra.
Rozkuj mnie szybko.
No i w ładnym rzadku stoimy. Kadet!
Jeszcze raz się ruszy, to ci mu strzelam w łeb, przysięgam.
Nie, najpierw ostrzegawczy prądem. Najpierw prądem go.
Tak.
Kadet, wyobraź sobie, że nie masz nóg.
Pana Michaela, Michel. Ty pierwszy dostaniesz w bani.
Ja mam taką propozycję.
Albo kadecik, kurwa, żółty. Oj, jeszcze drugi.
Panowie.
Kogoś boli głowa?
Zapraszam na kolanka tak jak kadet.
Tak, pozostali panowie zakładnicy na kolana prosimy.
Tak. Wszyscy.
Everybody, on your knees.
Łysy klękasz. Łysy klękasz, kurwa. Raz. Do trzech liczę. Raz.
Poczekaj, nie, poczekaj, bo może nie wie jak.
Raz. No dobra.
Klękasz.
Git.
A ty? Co ty sobie myślisz?
Dobrze powiedział, uratowałeś mu życie, bo...
Kluczyki i tak mamy, no. Mamy szefa policji, mamy kurwa klucze do każdego tego, no ale po prostu nie chcemy robić rzezi, no.
Klucze nikt nie ma.
Ale nikt nie chce do twojej zbrojowni wchodzić, wyjebane w tą zbrojownię.
Mamy zaspawane.
Wyjebane w tą twoją zbrojownię, ja chcę tylko wejść i...
To taka uwaga, natomiast
Dokładnie, to jest polityczne zagranie. Wy się lubicie bawić niehonorowo, niesportowo, no to my też się chcemy trochę pobawić. Musimy wam dać jakąś nauczkę, no jak to się mówi. A nie chcemy tego robić na ludziach, tylko chcemy to zrobić na rzeczach materialnych.
Jesteście w tym momencie w szachu i wyjdźcie z rękami do góry.
wyjście z rękami i tyle, Jak nie, no to pójdziemy na wszystkie...
Dobra, minuta albo wychodzicie.
No jak nie, no to po prostu wchodzimy wszystkimi drzwiami, a
za chwilę komendant dostaje strzał w kolano, jak nie wychodzicie za minutę.
A szef też właśnie za chwilę się...
Bo to nie ma sensu.
Mamy, no.
Ewentualnie postaramy się o zgodę, żeby po prostu szefa już z wami nie było. Ale to ostateczność. Także wychodźcie i dogadamy się.
Dobra, no to my czekamy minutę. No co, panie szefie policji?
Teraz tak, zakuwam cię.
Kolego czarny
Zakuwam cię, prawa, lewa.
Niestety pańscy ludzie mają dziwne pomysły.
Kurwa.
I bardzo możliwe, że za chwilę będziemy musieli się tutaj tym zająć
Nie jesteś najważniejszy jednak.
Uwaga, uwaga, będą wychodzić chyba.
wszystkim inaczej, no.
Prawa, lewa i teraz chłopy na kolanka, tak jak reszta, bo inaczej kulka.
Oj, chyba nie będą wychodzić. Albo będą zostawiać bronię, tak mi się wydaje.
Ci, co mają kałacha, niech się rozstawią szeroko, nie? I z tyłu bardziej, żeby ci nie trafili pierwszego.
Patrzcie, czy od strony parkingu tam nikt nie wychodzi, bo tam ktoś się przemieszcza.
No, mamy szefa, no to będziemy się z szefem chyba zabawiać.
Niech ktoś pójdzie od strony parkingu policyjnego.
Ja idę.
Minutę im daliśmy, tak?
Uwaga panowie, żeby z dachu nie zaczęli walić.
Ej, ktoś coś strzela, słyszeliście?
Jak nie, no to co? Bierzemy klucze od policjantów i się rozbiegamy, no.
Panowie, na parkingu jest czysto.
I wszystkimi wejściami wejdziemy sami, no siłą, bo to chyba inaczej nie będzie.
No. Myślę, że raczej komendant ma przy sobie kluczyki, to znajdziemy zaraz i otworzymy te drzwi.
Parking jest czysty.
Sądzę, że 20 typa na 50 policjantów nie da rady, ale...
Zamknij japę.
Zresztą tam pilnuje jeden pan w parkingu, nie?
Nie, to ten oficer gruby, kurwa.
Zapraszam wszystkich do recepcji.
Dobra,
Dobra, minęła minuta, dawajcie. Tylko niech ktoś pilnuje zakładników.
Dobra, czekajcie, czekajcie jeszcze chwilę, bo oni chyba jednak się namyślają. Podejdę zapytać.
Weźcie, stójcie z kałachami gdzieś z boku, żeby was nie zdjęli pierwszy.
Czyli co, wychodzicie, tak? Decyzja poszła. No i super.
Zajebiście.
Panowie wychodzą, nie ten, niech ktoś ich po prostu pilnuje, ale ich nie dotyka, nie?
Ja?
Tak obiecaliśmy panom, że
A co ja?
Wejdę z boku.
z komendy mają zostać nietknięci.
Ale co ja, no, bo nie słyszałem.
Zapraszamy do kolegów na reklamy, zapraszamy.
Ale że panowie
Kujemy ich od razu?
O kurde.
Wszyscy na kolana.
Ja pierdolę. Wszyscy.
Zakujcie panów.
Wszyscy na kolana.
No, my tu sobie pogadamy.
Nie, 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 zostawiamy. Tych, co wyszli, zostawiamy.
Kujemy ich, no nie?
Tak, tak, ale nic więcej nie róbcie.
Dobra. Teraz tak, prawa, lewa.
No i co?
Ma pan moje kajdanki?
Tak.
Prawa, lewa kujecie.
Masz moje kajdanki, kurwa?
Prawa, lewa kujecie.
Dobra, no to co panowie, wchodzimy chyba reszta, nie?
Dobra, zakuwam cię.
I część zostanie, część nie wchodzi.
O.
Uhuhu, widzicie to?
Aj.
Ktoś z kanistrem niech wejdzie.
Ohoho.
Słyszycie, panowie?
Na kolana w tym momencie.
Kto
Masz tu mele, kurna.
Dobra, wiecie co?
Ten.
Ten.
Kurwa.
Masz kanister, to chodź.
Demolkę tam jeszcze zróbcie, żeby się na pewno wszystko spaliło ładnie.
No i dobrze.
Palimy akta.
No. No i dobrze. A panowie to śmierci, czekajcie.
Jeszcze raz się ruszysz i spłoniesz już martwy. O, to użyj sobie największej stani.
Ej, panowie, bo tam na komputerze mam terrarię.
Chodź, kadet. Lubiłaś tą komendę?
Dobra.
Nie no. Bez przesady.
Dawajcie, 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 dawajcie.
Panowie, na górne piętra też lećcie. Wszystko tu spalić trzeba, nie?
Ale to benzyna wsiąknie.
To się samo zajmie.
No w sumie też. Dobra.
Po takiej ilości paliwa to.
No to co?
Dawaj, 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 dawaj.
Ale weźcie tego, a tego kto tam stoi?
On ma się spalić, bo na nas pluł.
A, pluł na nas, tak? Okej.
A, tego spalamy. O, jak miło. Uuu.
Powinno być codziennie. Kurwa, na co tyle czasu to... Co to powiedział?
No już chyba nie ma co zbierać za bardzo.
Do pana tutaj. Mogę?
Dobra, odkujcie jedną osobę, niech odkuje kolejna, my się zabijamy.
Mogę się napić?
Możecie
Mogę się napić?
Napij się.
Czyli lekcja dla policjantów.
No, że remont komendy na pewno potrwa.
Bawimy się. <laughs> Remont komendy to Jezus.
lata.
To już nie ma co zbierać, ale no. Panowie, więcej honoru i interesy z wami to jak zwykle czysta przyjemność.
Dzięki.
Dobra.
Odkujcie jedną osobę, żeby resztę.
Kadet, zostawaj, będziesz rozkuwał resztę, jak pójdziemy,
Czekajcie, bo ja tutaj do jednego pana mam
Mam nadzieję, że ktoś mi odda moje radio.
Nara.
Czekajcie.
Jak przyjdę po radio, się zapytam, kurwa, czy jest radio, to masz mi oddać radio, a nie kurwa, nie.
Dobra, panowie, zawijamy się już, nie?
Ale czekaj, czekaj.
Kadet, jak odejdziemy, to będziesz rozkuwał wszystkich po kolei, dobrze?
Bo ogólnie tutaj...
Tylko bez głupich numerów i bohaterstwa, bo się wrócimy.
Stój na razie,
Ja mogę rozkuć.
Na razie klęczysz, kurwa, dopóki nie odejdziemy.
Kadet, co ty robisz?
Co ty
Jest jakiś dźwięku teraz, czy nie tutaj?
Tak jest, stoi.
O kurwa, jego możemy zawinąć, czy musimy go zostawiać?
Ale czekajcie, bo nie mam
Ty w siwych włosach i kapeluszu.
Schowaj pały, schowaj pały.
Spierdalamy już. Ej, Tomi, Tamini, nie dyskutować, chodź.